Bardzo często jest tak, że patrzymy na kogoś, kto ma wyniki i mówimy, a on ma talent, albo on się do tego urodził. No i to jest błąd, bo chcemy wierzyć, że może jest coś magicznego. Tylko spójrz na mnie. Słuchasz tego podcastu i pomyśl, czy myślisz, że mi to łatwo przyszło? Albo że się urodziłem do tego, żeby być podcasterem? Albo coachem, jak to niektórzy mogą mnie nazywać? Czy inspiratorem? No nie. Gówno prawda. Ja nie mam talentu. Nigdy nie uważałem, że się do tego urodziłem. Nigdy bym nie pomyślał w ogóle, że będę podobne rzeczy robił. Ale wiesz co mam? Coś znacznie większego. Coś, co dzisiaj mi daje ten spokój, pewność siebie, a przede wszystkim fundamenty. Fundamenty, które bardzo ciężko jest zburzyć. I dzisiaj opowiem Ci o tym, jak to zbudowałem. Cześć, z tej strony Łukasz, a Ty słuchasz Finansowe Wsparcie, czyli podcast dla osób, które chcą zbudować swoją niezależność finansową bez ściemy, bez bajek, za to z konkretnymi krokami. Zacznijmy od faktów. Słuchasz 169 odcinka podcastu. Na moich profilach na Instagramie jest łącznie pewnie już ponad 3000 postów. Właśnie dobijam do roku codziennego nagrywania poranników, które wrzucam na story na Instagramie. Już nie mówiąc o relacjach takich zwykłych, bo no, tu już te poranniki tak świadczą, że praktycznie jestem codziennie na story, a bardzo często takich kafelków story jest kilka, a jak robię Q&A niedzielne, to nawet kilkanaście. I to nie jest coś, co robię od roku, tylko to już od kilku lat. Więc tysiące relacji z kulis, z przemyśleń. Tysiące rozmów w DM. Setki konsultacji. Setki nagranych materiałów w programach płatnych, ale też bezpłatnych. Live'y. I wiesz, co to oznacza? Ja nie jestem inspiratorem. Ja jestem rzemieślnikiem. Bo to wszystko nie wynika z jakiegoś talentu, że te wszystkie rzeczy mi przychodziły łatwo. Jezu, jak ja pamiętam pierwsze materiały, jak ja nagrywałem, to było <laughs> niesamowite przeżycie, nie? Na pusty żołądek nagrywałem, bo to taki jakiś stres przychodził, nie wiadomo skąd.
To nie znaczy, że też on nawet zniknął, nie? Od tego czasu. Tylko wiadomo, że po takim czasie to też jest jakiś chleb powszedni, ale nawet dzisiaj jak robię daną rzecz któryś raz, to też się pojawia stres, bo czasami coś udoskonalam, czasami nie wiem, no po prostu świadomie staram się i tak wyrzucać siebie z tej strefy komfortu, więc to nie jest tak, że u mnie to jeszcze wszystkie rzeczy są łatwe i przyjemne. No powiedzmy najbardziej to podcast, bo on jest taki bardzo właśnie w kontekście tego, że ja tu bardzo mogę ze środka siebie wyrzucać, nie? Dlatego, że no nie ma nikogo jednak po drugiej stronie, nie ma kamery, która w jakiś sposób by mogła no też powodować, że będę myślał, nie wiem, czy robię taką minę, czy coś innego, więc dlatego ja bardzo lubię nagrywać podcast. No i tu już się pozbyłem tej takiej myśli, że <laughs> no po drugiej stronie jednak jest coraz większe grono też osób, tak, które mnie słucha, no bo znowu ja nagrywam podcast, w sensie daję z siebie podczas nagrywania wszystko, ale ja kompletnie nie robię działań jakichś marketingowych w kontekście podcastu. Nie wiadomo, że jest ta miniaturka, jest ten tytuł, opis, takie fundamenty robię. Plus czasem wrzucam na kanał nadawczy na Instagramie i to tak naprawdę tyle. Gdybym chciał rozwijać, to pewnie bym dokładał, nie? Co tydzień coś, w sensie jakieś może kolejne próby polecania, nie wiem, może jakieś bardziej wiralowe miniaturki, hooki, czy inne rzeczy, czy nawet, nie wiem, no, wstawienie jakichś zachęt, tak, żeby tu mnie jeszcze bardziej polecać, a ja to bardzo często mówię przecież pod koniec odcinka, więc tak, podcast jest jedną z takich rzeczy, gdzie no, słuchasz mnie, więc już trochę wiesz, że tutaj jest mięso. Jest mięso, którego nie ma nigdzie indziej. No i tutaj jakby no nie będę ukrywał, że jest to też zresztą moje ulubione. Ale wracając z tej dygresji, to nie jest tak, że od pierwszego odcinka przecież tak było. No kurde, nie? Wiesz, ile czasu upłynęło? Zanim miałem taki luz, że stawiając mikrofon mam poczucie, jakbym z kumplem rozmawiał, chociaż w drugą stronę oczywiście nie ma tego feedbacku. Więc to, jak dzisiaj wygląda podcast, no to wyłącznie to, że nagrałem do tej pory, no kurde, no zobacz ile godzin. Godzin dużo, nie? Bo nawet jak są odcinki 15 czy tam 20-minutowe, no to jednak chodzi o to, że no zbiera się, zbiera się. Do tego oczywiście jeszcze dochodzą inne materiały, które też pomagają mi, nie? W tym wszystkim, więc kurde, tu jest po prostu, no nie ma magicznego, nie? Czegoś, że o nie wiem, ja się urodziłem Żeby nie mówić w podcaście, nie wiem, nie zawieszać się, mówić w miarę jednym ciągiem. No to nie było tak przecież od pierwszego odcinka. Ja i tak jestem w szoku, że tu część osób jest i wytrwała, bo ja się jakoś specjalnie się nie przygotowywałem po prostu do tego. Ja stwierdziłem, że to będzie mój ulubiony format. I dopiero tak naprawdę teraz zaczynam się gdzieś tam wyrabiać, zwracać uwagę to tak, w jaki sposób przygotowuję się do tego odcinka. Nie, że wcześniej nie dbałem, tylko chodzi o to, że mówię ci to przez to, że czasami jest tak, że po prostu robisz tak, jak potrafisz, nie? To znowu jest jakby tip przy okazji tego odcinka, że też te rzemieślnictwo, gdzie wiesz, że sobie zakładasz, że do czegoś będziesz dochodzić długo, do efektów, pozwala ci właśnie pokonać ten perfekcjonizm, bo wiesz, że na początku musi być słabo. Czasami długo, długo musi być słabo, żeby było lepiej, żeby nagle było, nie wiem, żeby pojawiła się przestrzeń na udoskonalenie, nie? Czy po prostu sam czas spowoduje, że się udoskonalasz, więc większość ludzi do tego nie dotrwa, nie? Bo chodzi o to, że nawet jak będziesz robić byle jak, to ja uważam, że prędzej czy później chodzi o to, że ten progres się pojawi. Więc nagrodą za te bycie rzemieślnikiem, nie będę ukrywał, że jest później spokój i takie fundamenty. Wiesz dlaczego? No bo ja to po prostu robię długo, nie? I dzięki temu czuję się bezpiecznie. I oczywiście, że wiesz, znowu możesz powiedzieć, no dobra, ale długo, długo, a no ale to jest tak, wiesz, że jak budujesz dom, nie? No możesz na solidnych, lepiej fundamentach, nie? Możesz długo budować, a możesz, wiesz, na szybko i wiesz, jakiś, nie wiem, kontener postawić. No i pytanie, czy on faktycznie będzie spełniał te same role? No nie do końca, nie? Więc co chcę ci powiedzieć przez to? No, moja pewność siebie nie wynika z tego, że ja uważam się za jakieś lepszego, nie? Że no po prostu, nie wiem, ktoś nie jest w stanie być, nie wiem, lepszym podcasterem, lepszym, nie wiem, gościem od czegoś tam, nie? Tylko moja pewność wynika z tego, że po prostu ja robię długo rzeczy. Że jak już się czegoś podejmuję, to ustalam sobie długi przedział czasu na coś, nie? I oczywiście czasami jest tak, że to też nie jest w 100%, nie? Czasami jest tak, że mówię, będę w czymś teraz wytrwały, a gdzieś tej wytrwałości brakuje, więc to też nie jest, że w 100% zawsze jestem taki też perfekcyjny, bo czasami po prostu nie ustalam danej rzeczy jako priorytet i no i wtedy brakuje czasu, brakuje jakiejś konsekwencji, nie? Co nie zmienia faktu, że nie daje mi to później spać. I jedną z takich rzeczy jest YouTube, który, no tu tak naprawdę te podcasty, to one bardzo go nie rozwijają, dopiero jak nagrywam filmy z twarzą, No ale jest to coś, co w tym roku trochę mam takie, że zaczynam, później brakuje na to czasu, brakuje, no właśnie, ustalenia tego faktycznym takim priorytetem, chociażby jak te podcasty, które tydzień w tydzień jednak są i dowożą. Więc no ja, brakuje mi takiego kulturalnego określenia i dlatego ja czasem siebie nazywam takim skurwielem po prostu wytrwałości, nie? Że takim, że po prostu jak już coś stwierdzę, że na pewno to robię, to po prostu to robię. No już zwłaszcza oczywiście to też pomaga, jak publicznie ogłosisz, tak? Czyli jak ja zacznę nagrywać poradniki i nawet jak kompletnie czuję, że są słabe, no kurde, no nie przerwałbym po tygodniu. Tylko po prostu nawet jak właśnie jest słabo, nawet jak są porażki, wpadki, nawet jak mi to zajmuje więcej czasu niż zakładałem, to ja już po prostu to robię. Pewnie to jeszcze można powiązać z tym, że nie lubię przegrywać. I no to też jest kolejny tip dla ciebie, nie? Czyli ten jakby wyzwalacz, że publicznie komuś coś powiesz, że faktycznie tak zrobisz. To może podejrzewam, że u niektórych budować stres, jakąś presję niepotrzebną, ale u mnie to się sprawdziło, więc może u ciebie też. A dzięki temu nie tylko, wiesz, pojawią się w końcu też pieniądze, pojawią się chociażby zasięgi, jeśli będziesz budować markę osobistą, ale pojawi się coś, co daje największą przewagę, czyli spokój. I oglądałem też kiedyś taki TEDx, czyli te wystąpienia takie na YouTubie. Nie pamiętam dokładnie, to prowadzi jakaś badaczka w każdym razie. I ona tam mówiła, właśnie było takie przesłanie o ludziach sukcesu w różnych dziedzinach, nie? Tam w wojsku, w biznesie. I coś się w każdym razie okazało, że w tym badaniu tam wiadomo było amerykańskie jakieś badania i ani talent, ani IQ nie miało prawie żadnego znaczenia. Zresztą to nawet z życia, nie? Kurde, no ile utalentowanych i inteligentnych ludzi odpadało w przeróżnych projektach tylko dlatego, że w ogóle albo nie wystartowali, albo się szybko zniechęcali, bo nie było efektów. A wiesz, kto wygrywa? Ci, którzy mieli dwie cechy. Byli mega zajarani po prostu tym, co robią. Nie efektem, tylko samym tym, co robią, że cieszyło ich sam proces po prostu robienia. A druga rzecz, no to jest oczywiście wytrwałość. Wytrwałość w dążeniu do bardzo, bardzo długoterminowych celów. Nie krótkoterminowych. I to widać wszędzie. Na siłowni, w biznesie.
To jest definicja moja, rzemieślnika. Życie jest jak maraton, nie sprint. Też kiedyś lubiłem biegać sprinty, też chciałem szybko. Więc dzisiaj nagrywam ten odcinek z pozycji doświadczenia, że przerabiałem po prostu te wszystkie etapy. I ludzie z talentem myślą, że po prostu samo przyjdzie. Nie? Ale wiesz, no, z gruntu piłkarskiego zresztą, nie? No mamy Cristiano i Messi. I wiesz, no dobra, możemy powiedzieć, że talent, ale mimo wszystko no tam praca też się wiązała, nie? Bo inny przykład, ale to tylko dla osób, które znają piłkę, to jest Ronaldinho. Więc część słuchaczy pewnie w ogóle może go nie pamiętać, ale on też miał talent, jak Messi. Tylko nie było pracy wsadzonej, nie? Tam było imprezy. Albo z imprezy na boisko od razu. No i niestety, nie? Swoje gdzieś tam osiągnął, bo miał mega talent, ale nie dołożył tej pracy. Więc dla mnie, no na przykład właśnie takim Cristiano Ronaldo jest przykładem rzemieślnika. Oczywiście on talent też miał, nie? Bo nie można powiedzieć, że się nie miał talentu do piłki. No miał. Ale później to poszło właśnie w rzemieślnika, w maszynę. Dlatego ma 39 lat i nadal gra w piłkę nożną. I wygląda <laughs> lepiej jak niektórzy dwudziestolatki w polskiej lidze zwłaszcza, nie? Więc dzisiaj dla ciebie najważniejsza informacja. Jak masz talent, brawo. Ale może nie masz tej odwagi, żeby podjąć tą decyzję. Ale jak nie masz talentu, to też jest okej, bo wyprzedzisz tych ludzi z talentem. I wiesz, zawsze pojawia się jakaś ściana, nie? Zawsze pojawia się jakiś opór, problemy. I wtedy rzemieślnik sobie poradzi, bo on mówi, a dobra, to jest standard, nie? Element procesu. Idę z tym dalej. No dobra, ale jak w takim razie to zbudować w sobie, nie? Czyli bez względu na to, czy masz ten talent, czy nie masz, to co zrobić, żeby zrobić sobie takiego skurwiela w sobie? No na pewno z tym związane są właśnie te porażki. Czyli nie ma efektu, to dla kogoś może być porażka, bo źle osadzamy mierzenie tego efektu, to znaczy nie możemy efektu mierzyć w tym, że coś dostaniemy. Czyli ja na przykład nagrywam te poradniki, ale ja nie jestem w stanie nawet tego mierzyć, nie? Nawet nie wiem, czy ja robię do końca progres. No bo ciężko być obiektywnym wobec siebie jeszcze, nie? Ktoś może jakby mi napisał, ktoś jakby mi powiedział, że nie wiem, lepiej podcasty nagrywam, czy coś takiego.
Ale to się nie przekłada jakby bezpośrednio. No nie da się tego mierzyć. Ale sam proces mi sprawia satysfakcję. Albo to, że nie muszę robić, nie wiem, powtórek, albo to, że się nauczyłem mieścić w minucie, albo to, że, nie wiem, mówię energetycznie. Nie zawsze też, nie? Ja do teraz mam wrażenie, że czasami są słabe te poradniki, nie? Niektóre, że a, mogłem to inaczej powiedzieć, a, mogłem lepsze przykłady powiedzieć, no bo jednak muszę zainteresować też, zdaję sobie sprawę, drugą stronę, ale daje ci do zrozumienia, nie? Że rzemieślnik nie osadza swojej motywacji w czynnikach zewnętrznych, typu, nie wiem, o to ile mam lajków pod tą relacją, albo ile osób mi faktycznie napisało wiadomość. No kuźwa, no to już bym dawno tego nie robił. Sam w sobie określam, że czuję, że robię progres. I najczęściej tak jest, że w tych nudnych, takich powtarzalnych rzeczach, gdzie nie będzie tego efektu od razu. Efekt rzemieślnika jest wtedy, kiedy długo wytrwasz. Bardzo długo. Więc nie mierz efektów, nie wiem, w pieniądzach na koncie czy w followersach. Bo wtedy nie wytrwasz, nie będziesz rzemieślnikiem i się szybko poddasz. Więc jak szybko się do tej pory poddajesz, no to już widzisz, gdzie są te problemy twoje, nie? Więc nie dzisiaj, jak nie masz talentu, to nawet idealnie, to możesz zacząć budować postawę rzemieślnika. Myśleć inaczej. Jak ci coś nie wyjdzie, piona. Podjąłeś decyzję jakąś. Było jakieś działanie. Możemy to przeanalizować, wyciągnąć wnioski. Kurde, no zaufaj mi. Większość ludzi, którzy do mnie przychodzą, ja nie mam o czym gadać pod kątem tego, że z czego wyciągać wnioski. Bo ktoś nie lubi popełniać błędów. A z drugiej strony, jak przychodzi osoba, która położyła 7 biznesów, no zajebiście, piona. Robiłeś coś. Zrobiłeś więcej niż 99% społeczeństwa. To jest naturalna rzecz. Kładziesz projekt, gleba, <laughs> jeden, drugi, nie wychodzi. Oddajesz produkt, MVP, później poprawiasz. Przecież kupujesz nowego iPhone'a i za chwilę są aktualizacje. Największe firmy tak robią. A my najmniejszego e-booka nie potrafimy wydać. Mówię my, bo ja oczywiście też czasami przecież muszę z tym walczyć, ze swoim perfekcjonizmem i poprawiam w nieskończoność produkty. Więc to nie jest proces znowu nigdy skończony, tylko ciągła nauka. I tego też uczę, że lepiej poprawiać produkty, dostać feedback nawet jakiś trudny, ale robić, niż ciągle poprawiać i nie wydawać. I ciągle czekać chuj wie na co. Więc pamiętaj, mózg, tak samo jak umiejętności, możemy trenować.
I dobrze mieć jakieś informacje zwrotne. A żeby mieć informacje zwrotne, to znaczy, że musisz działać. I jesteś w procesie, jesteś w treningu. Więc uwaga, jeśli dzisiaj stoisz w miejscu, bo myślisz, że czegoś ci brakuje, to stop. To jest tylko wymówka. Talent bardzo często jest bezużyteczny, bo nie ma do tego dołożonej pracy. Więc zamiast szukać, w czym jestem dobry, albo w czym jestem dobra, to zacznij budować. Od jednej małej rzeczy. Rób ją systematycznie, codziennie. Nawet jak nie będziesz czuć jeszcze tych efektów. Gwarantuję, że moje pierwsze <laughs> podcasty nie były takie jak dzisiaj, ale robiłem je. I dlatego jestem tu, gdzie jestem. I mogę dalej dzielić się swoim doświadczeniem, bo dalej mam słuchaczy. Nie opuścili mnie. Więc może być kupa na początku, a później będzie diament. I z tym przesłaniem cię zostawiam. A jak nadal tu jesteś, no to zostaw tą subskrypcję, lajka czy komentarz, nie? Pomaga. To pomaga. Dziękuję. Do usłyszenia za tydzień.